Tak, Zabbix jest w stanie wykonywać skrypty PowerShell na hoście w przypadku wykrycia problemu. Jednym z właśnie takich ostatnich wdrożeń, które miałem e, przyjemność nadzorować, które miałem przyjemność e, realizować, było to, że klient po prostu chciał, aby w momencie wykrycia braku działania konkretnej usługi Zabbixowej, Zabbix automatycznie uruchamiał polecenie Restart Service, aby tą, tą, tą usługę podnieść.
Tak, tylko tam jest poniżej uzupełnienie pytania, bo chodzi o to, żeby nie agent to zrobił, tylko żeby Zabbix Server wypchnął taki skrypt.
A, to nie.
A ja powiem, że, że tak, tylko, bo też to pytanie też mi wpadło w oko, e, tylko trzeba byłoby zrobić to troszeczkę naokoło, bo Zabbix Server nie ma jeszcze, znaczy jeszcze, nawet nie wiem, czy kiedykolwiek będzie miał e, wbudowaną obsługę WinRM, żeby się połączyć do serwera zdalnego.
<laughs>
Natomiast to, co można byłoby spróbować, to zainstalować PowerShella na Linuxie, tam gdzie Zabbix Server stoi, i niech Zabbix Server lokalnie odpali skrypt PowerShellowy, który połączy się WinRM do serwera Windowsowego i tam zrobi swoją magię. Tylko uwaga jest taka, że takie wykonanie jest objęte timeoutem, który wynosi maksymalnie trzydzieści sekund, więc skrypt musi być szybszy niż to. I jeśli ja miałem się takie rzeczy bawić, to prędzej bym użył do tego Ansible'a, w sensie, że, za, że Zabbix, e, kiedy trzeba, wywołuje żądanie do A P I Ansible'a, więc to jest szybkie, bo A P I działa synchronicznie, więc tylko jest pyk, odpalenie joba i leci.
Właśnie to samo chciałem powiedzieć teraz.
I Ansible wtedy się łączy do tej maszyny Windowsowej, robi co trzeba i działa to, e, myślę, troszeczkę sensowniej, bym powiedział, ponieważ no, Ansible jest stworzony do zadań administracyjnych i tam w przeciwieństwie do Zabbixa dane są w bazie szyfrowane, jeżeli chodzi o poświadczenia, więc jest to troszkę lepsze miejsce na tego typu rzeczy.
Właśnie chciałem tutaj też nawiązać do tego, że jeden z naszych klientów również miał taki problem, że bardzo często e, tracił łączność z Zabbix agentem e, po swoi, na swoich maszynach. No i wiadomo, no Zabbix, jeżeli Zabbix Agent nie działa, to nie uruchomi polecenia do restartu Zabbix Agenta. To jest niemożliwe. Więc jednym z naszych zadań jako wdrożeniowców, e, wdrożeniowców Zabbixa u klientów było to, żeby Zabbix uruchamiał task, który wykonywał polecenie A P I na, e, na A W X, który uruchamiał konkretny template do restartu Zabbix Agenta na danym hoście.
Więc jak najbardziej można to ominąć, ale dzięki zastosowaniu zewnętrznych narzędzi, jakim jest tutaj właśnie między innymi.
Ale jak się bawić, to się bawić. Przecież Windows Server ma daemon S S H możliwego do odpalenia natywnego, więc odpalamy tam S S H i Zabbix po S S H się łączy i robi co trzeba. Więc ten można w ten sposób.
Tak, no, no jest, jest dużo, dużo możliwości, e, więc tych, to jest najlepsze rozwiązanie.
Ale bym poszedł w Ansible, bo to jest od, odpowiednie narzędzie do, do tego typu rzeczy.
To taki
Aplitt. Human Face of I T.